30 listopada 2023 roku opublikowałem na moim kanale YouTube filmik pod tytułem YouTube Kids Reaktywacja, który na obecną chwilę widnieje pod nazwą YTK Reaktywacja, ale to się za chwilę wyjaśni. Dla niewtajemniczonych jest to po prostu taka głupkowata satyra i wyśmianie niektórych materiałów z platformy YouTube Kids właśnie, a motywem przewodnim jest parodia sceny przesłuchania z Matrixa, stąd ten tytuł tak w dużym uproszczeniu. No i przez pierwsze dni od publikacji było wszystko w porządku, aż 3 grudnia nie zostałem poinformowany przez pana YouTube'a, że sprawdziliśmy ręcznie twoje treści i stwierdziliśmy, że w świetle naszych zasad są one przeznaczone dla dzieci. Zmieniliśmy więc oznaczenie tego filmu na przeznaczony dla dzieci. Materiał, w którym pada takie słownictwo.
Idź mi stąd!
Spierdalaj.
Nie kurwa, nie można. Chodzi o kutasa. Oraz scenki, gdzie myszka Mini rodzi, syn myszki Miki sra do wanny, a dorosła kobieta przebrana za Elsę konsumuje wielkiego gumowego żelka z ewidentnym podtekstem erotycznym, są przeznaczone dla dzieci. Okej. I ja właśnie to wyśmiałem, że kiedyś na YouTube Kids było coś takiego, później to usunęli z oczywistych względów, a teraz mój materiał, w którym omawiam te abominacje, oznaczyli jako przeznaczony dla dzieci. No parodia, nie? Jako twórca mam oczywiście możliwość odwołania się od tej decyzji, co też uczyniłem. Ale 4 grudnia dostałem odpowiedź: dziękujemy za przesłanie do YouTube filmu z odwołaniem. Po dokładnym sprawdzeniu uznaliśmy, że zgodnie z naszymi zasadami twój film jest przeznaczony dla dzieci. Wiecie co, gdyby tylko na tym się skończyło, to ja bym pewnie po czasie olał sprawę, bo już raz miałem taką sytuację, a doszedłem do punktu, w którym nie chce mi się z nimi ugadywać, nie ma sensu. Ale dosłownie tego samego dnia, kilka godzin później, otrzymałem wiadomość. Cześć Miedzinsky! Pierdalej. <laughs> Przepraszam. Nasz zespół sprawdził twoje treści i uznał, że naruszają one zasady. Zasady dotyczące bezpieczeństwa dzieci. Usunęliśmy z YouTube te filmy. YTK reaktywacja. Więc po kolei. Ja jako twórca przy przesyłaniu mojego materiału nie oznaczyłem go jako przeznaczony dla dzieci, bo nim nie jest. Ale YouTube sam mi go oznaczył w taki sposób, nawet po odwołaniu, a potem sam mi go usunął za to, że łamie wytyczne odnośnie materiałów dla dzieci. Podczas gdy oni go tak <laughs> oznaczyli.
O co ci chodzi? Jeszcze dali mi ostrzeżenie, że jak tego typu sytuacja powtórzy się jeszcze 2 albo 3 razy, nie wiem, nie umiem tego liczyć, to w ogóle mi kanał usuną, więc super. W momencie, w którym to nagrywam, przywrócili jednak ten materiał, niestety nadal na zasadach YouTube Kids, ale zanim przejdziemy dalej i rozłożę całość na czynniki pierwsze, chciałem z tego miejsca przeprosić. Ja za moje posty na karcie społeczność, które napisałem chyba w nazbyt przesadnie dramatycznym tonie. <laughs> Chociaż to mogło też wynikać z faktu, że zapewne część z was czytała to moim głosem, tym chamskim, pretensjonalnym, oburzonym tonem, który mógł wybrzmieć nieadekwatnie do powagi sytuacji. Znaczy sytuacja nie była aż tak poważna, jak to tam zabrzmiało. Mówimy o jednym durnym filmiku z YouTube'a, więc przepraszam, jesteście cali? A w tym momencie chciałbym bardziej szczegółowo omówić na spokojnie całą sytuację, bo uważam, że mimo wszystko jest to naprawdę bardzo ciekawe studium przypadku, że można na spokojnie podyskutować, omówić, co z tym faktem zrobić i przy okazji odnieść się do kilku co ciekawszych komentarzy spod wspomnianych postów. Dlaczego nie ma opcji nie jestem twórcą dla dzieci, która by kompletnie wyłączała możliwość oznaczania filmu jako dla dzieci? Otóż istnieje! Tylko co z tego? W ogóle każdy kanał ma taką jakby ogólną opcję oznacz ten kanał jako nieprzeznaczony dla dzieci. Tak też mam. I w ogóle przy publikacji każdego materiału można to sobie osobno potwierdzić, co też robię. I teraz jak to wygląda po kolei. Prześlij materiał, tutaj niżej, czy jest, czy nie jest dla dzieci, dalej. Możliwość wyświetlania reklam. I tutaj sobie zaznaczam część tych opisów, bo tak, są wulgaryzmy, są szokujące treści, kontrowersyjne tematy. Jestem takim <laughs> kontrowersyjnym twórcą, że muszę zaznaczyć. I tutaj wchodzi aspekt, o którym jeszcze nie wspomniałem. Na równi z oznaczeniem mojego materiału jako przeznaczony dla dzieci, walnęli mi demonetyzację tego słynnego żółtego dolara. Mój materiał jest nieodpowiedni dla niektórych reklamodawców, ale jednocześnie jest to odpowiednie dla dzieci. W teorii ten materiał nie jest przeznaczony dla reklamodawców, bo dzieci nie są grupą targetową dla tego typu kampanii reklamowych. To trochę inaczej to działa. Z tym, że w takim wypadku co najwyżej powinien być obniżony RPM, a nie walnięcie żółtego dolara. No właśnie, to nie ma kompletnie <laughs> sensu. No i ten mój filmik mógłby mieć gorsze przychody z reklam, bo by się wyświetlał dzieciom, ale nie to, że jest żółty dolar przy materiale dla dzieci.
No mówię, nie rozumiem tego. A zresztą tak jak wcześniej napisałem w jednym z tych postów, mnie to tam nie obchodzi ucięcie zasięgów, mnie tam nie obchodzi ucięcie zarobków, mniejsza z tym. Tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o przekaz. <laughs> I o fakt wyłączenia tych cholernych komentarzy, przez co nie mogę czytać od was takich pięknych słów wsparcia, jak na przykład a żebyś rudzielców wyłysiał za ten początek. To z innych materiałów, ale dobra, po prostu też was kocham. Może przejdźmy dalej. Skoro już opublikowałem mój materiał i odpowiednio go oznaczyłem, a według YouTube'a nieodpowiednio, jaką wiadomość otrzymuję w tej sytuacji? W przyszłości sprawdzaj oznaczenia odbiorców całego kanału oraz poszczególnych filmów. Tak robię! Jeśli nie oznaczysz prawidłowo swoich treści jako przeznaczonych dla dzieci, możesz ponieść konsekwencje prawne. O ty skurwysynu, sądami będziesz mnie straszyć? Lepiej zadzwonię do Sola. Lub konsekwencje na platformie YouTube. Gdy wykryjemy częste naruszenia lub błędy, możemy podjąć działania na poziomie twojego kanału, a nawet go zamknąć. Zamknąć to możecie... Albo nic, bo faktycznie mi zamkną. Ale może lepiej zapobiegać niż leczyć, żeby YouTube nie miał problemu z weryfikacją tego typu rzeczy, albo im to jak najbardziej ułatwić. Jak na przykład danie ostrzeżenia w pierwszych sekundach materiału, że to nie jest przeznaczone dla dzieci. I tak ten pomysł, ta plansza jest zainspirowana twórcą z zagranicy, Tomska. Chciałem kiedyś trochę więcej się na ten temat wypowiedzieć, ale to tam przy innej okazji. Zresztą Tomska nagrał materiał na ten temat i mogę się podpisać pod 70% rzeczy, które on tam przytoczył. Ale to osobna historia. Ważne, że to tam jest. Kilka osób również zauważyło, że być może czasem ustawiają film na dla dzieci, jeśli w tytule jest słowo dziecko w jakiejś formie, więc też mogło się to przyczynić. Taka moja teoria. Teoria obalona. <laughs> Ponieważ ja osobiście mam w tym momencie nawet dwa filmiki z nazwą YouTube Kids w tytule i nigdy nie miałem tam tego problemu. A poza tym jak zmieniłem tytuł na YTK reaktywacja w trakcie tego ponownego sprawdzania, to i tak nic nie dało. Albo ze względu na miniaturki z kreskówkowymi postaciami. Z jednej strony rozumiem te argumenty, ale nie przyjmuję ich do wiadomości. Z jednego prostego powodu. Kontekst! Uważam, że tytuł YouTube Kids reaktywacja jest jak najbardziej adekwatny do tego, co się tam dzieje. I uważam, że jest po prostu zabawny. W kontekście całej sytuacji. Kontekstu nie rozumie sztuczna inteligencja czy te boty, które wam to sprawdzają. Naprawdę nie może tego zobaczyć człowiek i w pierwszych 2 sekundach przeczytać planszy ostrzegającej, że są seksualne motywy Elsa żre robaka i przekleństwa. Chociaż ja za dzieciaka też byłem narażony na Three Happy Friends, <laughs> South Park albo przeróbkę Kubusia Puchatka. I widzicie, jak się to skończyło. Potrzebuję pomocy. Może do tych filmów na całej długości trzeba dodać podkład chuj kurwa dupa cipa. Było naprawdę zatrzęsienie tego typu komentarzy, żeby dawać więcej wulgaryzmów czy coś. I nie wiem, czy to piszecie w ramach żartu, czy według was jest to jakieś faktyczne rozwiązanie, ale pozwolę sobie dyplomatycznie odpowiedzieć. Nie, nie jest to żadne rozwiązanie. <laughs> Jedyny sposób, aby YouTube zareagował, to drama na Twitterze. No ostatnio jak jakaś drama przeniosła się z YouTube'a na Twittera, mowa o sytuacji ze Sniper Wolf, która zdoksowała miejsce zamieszkania użytkownika Jacksfilms, to YouTube odpowiedział czymś w stylu: nie obchodzi mnie kto zaczął, macie się tutaj teraz przeprosić. I tak samo jeśli komentowaliście, żeby przemontować, reuploadować, skąd mam wiedzieć, że znowu się to nie stanie? Ten algorytm to loteria dosłownie. Ale żeby nie było, że cały czas tak narzekam, chciałbym poruszyć jeden naprawdę pozytywny aspekt całej sytuacji. Tylko musimy wrócić do wiadomości o usunięciu omawianego materiału. Usunęliśmy twój film z YouTube! W ogóle uwielbiam fakt, że w tytule tej wiadomości jest pierdzielone emoji megafonu! Żeby, nie wiem, przyciągnąć moją uwagę, jakby tekst usunęliśmy twój film nie zadziałał wystarczająco. Wyobrażacie sobie, zwalniają was z roboty i dostajecie od HR-u maila, w którym są takie emoji tych czaszek. Sorry, zwalniamy cię. 3 czaszki. Zdajemy sobie sprawę, że to przykra wiadomość, ale chcemy, aby serwis YouTube był bezpiecznym miejscem dla wszystkich użytkowników. No to zajebiście wam to wychodzi. Jeśli treści są niezgodne z naszymi zasadami, usuwamy je. Treści, które sami mi tak zaznaczyliście. Wiem, że znowu się drę, ale po prostu mnie to bawi. Jak coś mnie bawi, to drę mordę. <laughs> Przepraszam. Jeśli uważasz, że popełniliśmy błąd, tak, tak uważam, możesz zgłosić odwołanie, a my przyjrzymy się twoim treściom jeszcze raz. Żeby jeszcze raz obejrzał to kolejny bot, który nie rozumie ironii i kontekstu. Postanowiłem poszukać jakiegoś supportu YouTube'a i o dziwo, udało się. Tu jest ten pozytyw całej sytuacji. Skontaktowałem się z żyjącym człowiekiem. Znaczy chyba, bo w sumie ta sztuczna inteligencja teraz potrafi pisać w taki sposób, że nie odróżnisz. No ale załóżmy na potrzeby sytuacji, że to był faktycznie żyjący człowiek. Tam takiego czatu mnie połączyło. Była to <clears throat> pani Agnieszka? Albo Agata? Nie, nie pamiętam. No i gdy już opuścił mnie lęk wynikający z faktu, że będę musiał rozmawiać z kobietą, grzecznie jej wyperswadowałem.
No kurwa, no piszę ci, pizdo jebana, ty kurwo szmato. No dobrze, proszę się nie denerwować.
Tak było, nie zmyślam.
To był żart. Po prostu jej wyjaśniłem bardzo szczegółowo, o co chodzi w tej sytuacji, bo jak sami widzicie, trudno było to upchać w jednym zdaniu. I po tej właśnie rozmowie przywrócili ten filmik. Brawo wy, brawo YouTube! Tylko szkoda, że nadal na zasadach YouTube Kids. I tutaj właśnie chciałem ponownie pochwalić YouTube'a, ale też bez przesady, żeby się nie zachłysnęli moją szczodrością <laughs> za przyznanie się do błędu. Wiem, że osoba, która napisała do mnie tę wiadomość, nie jest niczemu winna i musi się tłumaczyć za kogoś, kto tam podejmuje decyzję na górze. Kto inny powinien za to odpowiadać, a nie biedna pani Agnieszka czy Agata, nieważne. Ale z tej strony również dziękuję za bardzo sprawne przekazywanie informacji. No, nie spodziewałem się. Cześć Sebastian, dziękuję za cierpliwość. Jestem cierpliwy, nie widać! Sprawdziliśmy twoje odwołanie. Po ponownym sprawdzeniu możemy potwierdzić, że twoje treści nie naruszają naszych zasad dotyczących bezpieczeństwa dzieci. Dążymy do tego, by treści nie naruszały wytycznych dla społeczności, no ja też, a wszyscy użytkownicy czuli się bezpiecznie na YouTubie. O i tu ważne zdanie. Czasem jednak zdarza nam się popełnić błąd. No! Zgodzę się. Przepraszamy za niedogodności. Nie przyjmuję przeprosin. Macie po prostu tak nie robić więcej. Naprawiliśmy naszą pomyłkę, przywracając twoje treści. Film jednak w dalszym ciągu jest oznaczony przez YouTube jako przeznaczony dla dzieci. Zgłosiłam już ten problem i czekam na rozwiązanie. No i dostałem kolejną odpowiedź. Otrzymałam odpowiedź od naszych specjalistów. I niestety twój film pozostanie oznaczony jako przeznaczony dla dzieci. Odpisałem tak, dałem jej konkretne minuty, w których pada mocniejsze przekleństwo i ogólny zarys, co tam się dzieje, i dostałem kolejną odpowiedź. Rozumiem, że nie zgadzasz się z opinią naszych specjalistów. Kim są ci specjaliści? Chcę poznać tych ludzi. Jednak jest ona ostateczna. Możesz jednak spróbować odwołać się jeszcze. Nie wiem, czy to zrobię, nie chce mi się. No ale skoro specjaliści to sprawdzili, to co ja mam tutaj do gadania? Tylko specjaliści to sprawdzili, no będziecie się kłócić ze specjalistami? I gdy emocje opadły, trochę się ogarnąłem, doszedłem w końcu do wniosku, czym ja się tak kurde przejmuję? Jeśli zaraz ktoś się oburzy, że nie walczę o swoje, siedzę jak taki lemming i nic z tym nie robię. Po pierwsze, zrobiłem coś z tym. Przywrócili materiał, przyznali się do błędu i na obecną chwilę mi to wystarczy. Po drugie, pisaliście też w komentarzach, że poszukiwacz miał problem z miniaturą chyba? Niestety nie zweryfikowałem tej informacji i nie wiem, co tam się działo, możecie mnie poprawić, dokładniej wyjaśnić, ale nawet taki gigant z 1,2 miliona subskrypcji nic nie wykombinował, To co ja taka popierdółka ma do gadania? Jednocześnie nadal uważam, że i tak udało mi się więcej załatwić niż na początku się spodziewałem, więc no dziękuję supportowi YouTube'a i osobami, które ze mną rozmawiały i tak jak powiedziałem, z tym sprawnym przekazywaniem informacji. No i po trzecie, ludzie, słuchaj, to jest korporacja. Oni będą robić, co im się podoba, mają jakieś ustalone zasady, procedury. Weź się z tym kłóć. Jakiś czas temu cała społeczność się zdenerwowała na fakt usunięcia lajków, dislajków, ale no co z tego? Ale skoro według nich algorytm do ustalania, czy dany materiał jest, czy nie jest przeznaczony dla dzieci, działa akuratnie, to co oburzenie takiego jednego pajaca może zdziałać? Nic. I mówię tutaj o długofalowym działaniu, bo widzicie, w takiej pojedynczej akcji nadal udało mi się dużo zrobić, tak uważam. Znaczy nie zmienia to faktu, że nadal moim zdaniem ta sytuacja jest co najmniej nielogiczna. No ale mam pisemne potwierdzenie od specjalistów z YouTube'a, że sprawdzili to specjaliści z YouTube'a, więc nie będę się z nimi kłócił. Wiecie lepiej. I powtórzę jeszcze raz, to nie była aż tak poważna sytuacja, jak ją przez przypadek pomalowałem na karcie społeczność na YouTubie, więc będę się pilnował i z tego miejsca apeluję Państwa o spokój, radość. Zluzujmy majty i się tak nie przejmujmy debilstwami z internetu. Tego Wam życzę w nadchodzącym <laughs> nowym roku. A poza tym ostatni tydzień mojego życia był naprawdę ciężki. Miałem pewien osobisty problem, który mógł się przełożyć na moje impulsywne działanie w przestrzeni internetowej. Mianowicie zdarłem sobie piętę, okej? Nie jestem w stanie normalnie chodzić od kilku dni, każdy by się wkurwił.